Dariusz Popiela, sportowiec, kajakarz, który przywraca pamięć o żydowskich mieszkańcach. Autor projektu Ludzie, nie liczby, w ramach którego na cmentarzach upamiętniane są z imienia i nazwiska ofiary Holokaustu. Inicjator i koordynator budowy pomników upamiętniających ofiary zagłady z Krościenka nad Dunajcem, Grybowa, Czarnego Dunajca i Nowego Targu.
Pierwszym momentem, w którym poczułem, że muszę coś zrobić, to był moment, w którym dowiedziałem się o tym, że w miejscu, w którym od lat trenowałem, w Nowym Sączu, na wałach sądeckich przy rzece Dunajec, że w tym samym miejscu, w którym ja przez tyle lat chodziłem z kajakiem, w tym samym miejscu sądeccy Żydzi zostali zgromadzeni przed wywózką do Bełżca. I dla mnie ta świadomość była szokiem i sprawiła, że przez tyle lat żyłem w niewiedzy i czułem taki wewnętrzny bunt, że to nie może tak być, że kolejne pokolenia robią to samo co ja, wyrastają kolejne pokolenia kajakarzy, którzy spędzają tam masę czasu na tych wałach i dalej nie ma tej świadomości. I to jak gdyby cały czas nakręca mnie do działania. Ten bunt wobec tej obojętności i tej ciszy, która tam panuje wokół tego tematu. Ochrona pamięci historii polskich Żydów jest dla mnie ważna, ponieważ dla mnie jest to część mojego postrzegania patriotyzmu. Jako sportowiec z orzełkiem na serduchu uważam, że dbanie o tych, o których nie ma kto dbać, o pamięć o nich, to jest coś najważniejszego i dlatego się temu oddaję. Sport i działalność społeczna mają wspólne cechy. Myślę, że w moim wypadku to jest płynięcie pod prąd. To jest chyba najlepsze stwierdzenie, bo zarówno w sporcie bardzo często muszę zmagać się z przeciwnościami, bo to nie tylko walka z prądem, ale różne przeciwności, które napotykam na swojej drodze. No i podobnie jest z tematyką upamiętnień. Tutaj również bardzo często trzeba wbrew różnym stereotypom, wbrew ludziom, którzy uważają po co, na co i różnym przeszkodom, które trzeba pokonać, czasem prawnym, czasem formalnym, które trzeba spełnić, by dany projekt po prostu się zrealizował. No i trzeba to robić po prostu pod prąd, z uporem, z upartością. Za największy sukces w mojej działalności uważam imienne upamiętnienie już ponad 5000 ofiar zagłady, ale i przede wszystkim stworzenie społeczności wolontariuszy Ludzie nie liczby, społeczności wokół tego projektu.
W mojej działalności najwięcej satysfakcji daje mi spotykanie drugiego człowieka. Mam roboczą teorię, że najlepszych ludzi poznałem podczas prac na cmentarzu i coś w tym jest. Faktycznie spotykamy się wokół idei upamiętnień z osobami wielkiego serducha i przy tych działaniach, które są generalnie bardzo tragicznymi, ciężkimi, to te momenty spotkania drugiego człowieka, z którym pracujemy, no są niesamowite i to mi daje największą satysfakcję. Myślę, że powinniśmy chronić pamięć, bo bez pamięci nie ma przyszłości tak naprawdę. I to, co robię, robię to też dla moich dzieci. I to jest działanie właśnie wymierzone w przyszłość, wbrew pozorom. To nie tylko przeszłość.